Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Cezary Kęsik, rozmawialiśmy przed chwilą z Tomkiem Romanowskim, zresztą wpadłeś na chwilę na tę rozmowę.
Tak jest.
On tutaj przekonuje, że takich siłaczy jak ty to się nie boi, że tutaj za bardzo w tym momencie strachu nie czuje i zapowiada poważną, potężną bitwę.
Byłem.
Myślę, że myślę, że to potwierdzisz. To, że będzie bitwa, a nie to, że nie boi się siłaczy, bo tego nie wiem.
E, no pewnie. E, bać może się i nie boi i wychodzi ze mną do walki. Na pewno damy dobrą walkę. E, Tomi jest bitny, ja jestem bitny. E, może ostatnio trochę za spokojnie walczyłem, ale teraz jest, do, jest dobre nastawienie, całkiem inaczej podchodzę do walki i, i naprawdę będzie niesamowita walka.
Masz świadomość tego, że dla wielu osób, które czekają na tę galę, to jest właśnie ten pojedynek, który tutaj może stanowić o jego największym, o największej atucie tej gali. Zgadzasz się z tym, że to może być rzeczywiście walka, która porwie kibiców i serca ich zdobędzie?
E, może być, no Tomi ma y, mocny styl walki, idzie do przodu, macha tymi rękami, jest bardzo szybki, ostatnio nokautuje wszystkich swoich rywali. E, no ja jak się odpalę, też potrafię tam iść w wymiany, co pokazała walka z Marcinem Krakowiakiem, więc wszystko na to wskazuje.
Troszkę szpil wbijałeś Tomkowi, on zresztą gdzieś tam też się do tego odnosił, odnośnie tutaj tego przy okazji traileru i tak dalej. Podobno ktoś ci to podpowiadał, czy, czy to sam wymyśliłeś?
Nie wiem, czy mogę mówić. <laughs>
Wyrok wydasz.
Tak jest. No wiadomo, że coś tam, y, każdy wie, jaki jestem naprawdę i, i takie jakieś uszczypliwe tematy to nie są w moim stylu, ale żeby, żeby podkręcić atmosferę w, w luźnym takim wywiadzie, w trailerze, on co to wielkiego powie, że wagi nie zrobił. Wszyscy wiedzą, no mówiłem samą prawdę, no. <laughs>
No tak, kiedy rozmawialiśmy na gali K S W w Kielcach, to pamiętam, byłeś tam, oglądałeś poczynania Tomka Romanowskiego z Andrzejem Grzebykiem. No, jakby nie patrzeć, Andrzej Grzebyk był również mistrzem w kategorii średniej w innej organizacji. Tak więc może powiedz, Czarek, czy myślisz, że to faktycznie może mieć wpływ na to, że przechodzi do kategorii średniej, czy raczej nie patrzysz tak na to? Rywal jak rywal, ro-, zrobił wagę, tak więc chyba zrobi wagę, tak więc chyba jest gotowy na pojedynek w tej kategorii.
No nie patrzę na to, jak oglądałem jego walkę w Kielcach, no co, no w fajnym stylu, w fajnym stylu wygrał knockout na Andrzeju, no fajnie, ale jeszcze wtedy nie myślałem, że to mi pójdzie do kategorii wyżej i będzie akurat walka ze mną.
Porwała?
To co, no ja się cieszę, no kurde, mówię, on fajny ma styl walki, mi pasuje i mówię, będziemy chcieli dać dobrą walkę.
No ale czy sztab trenerski nie miał takiego, powiedzmy, zawahania, mówi, kurczę, no ten Tomek Romanowski mocno bije, czy może Podpowiemy, czy też zasugerujemy dla Czarka, żeby jednak nerwy trzymać na wodzy, te emocje i gdzieś tam jednak taktycznie podejść do tego pojedynku. Oczywiście Tomek pewnie obejrzy ten wywiad, więc y, trzeba patrzeć na słowa.
Nie, no wiadomo, taktyka jest taktyką, ale gdy, gdy ja szukałem, chciałem walki w K S W kolejnej i gdy tylko Tomek dodał post w mediach, że, że on może się bić w osiem cztery i z kimś z rankingu, no to trener powiedział, dawaj, piszemy od razu, że, że bierzemy walkę z Tomkiem.
No to bardzo ciekawe, czyli rozumiem, że taktyka tutaj idzie na bok. Wychodzisz po to, żeby dać dobre show i żeby Arena Ostrów zapłonęła.
Nie, no na pewno taktyka jest na pierwszym planie, bo gdy ją zrealizuję, to wygrywam walkę, nie? Ale, ale walka jest walką, taktyka może być taktyką, a wejdzie jeden cios i, i będzie wymiana. No, zobaczymy, no.
Abus Magomedow ostatnio w świetnym stylu pokonał e, na gali U F C w Paryżu e, swojego przeciwnika. No to czy, Czarku, obejrzałeś ten pojedynek, jakieś e, wnioski? Może byłeś po, powiedzmy podbudowany tym, że jednak twój były rywal, z którym no niestety przegrałeś, pokazał się ze świetnej strony, otrzymał bonus, no i skradł serca e, francuskim kibicom.
Nie, no tak, Abus pięknie zawalczył, kurde, precyzyjnie te wszystkie ciosy, które wyprowadził, trafiły, kurczę, w sam punkt, w samą szczękę. No co, no jestem pod wrażeniem, kibicuję mu. No ja w tej walce nie pokazałem tak naprawdę, co potrafię, gdy się biłem z Abusem. No on to wykorzystał. No trudno, no kibicuję mu i, i niech idzie do góry.
Czy jako, że ten pojedynek jest w kategorii średniej, myślisz, że po tym pojedynku, jeśli zwyciężysz oczywiście, to twoje notowania w tej kategorii wzrosną, czy jednak będziesz musiał jeszcze jakiś pojedynek stoczyć z takim typ-, typowym, może to tak nazwę, e, zawodnikiem kategorii osiemdziesiąt cztery kilo, żeby później dostać tego title shota?
Nie wiem, to już zależy od włodarza, ale myślę, że może coś w tym być, ponieważ Tobi był w sumie po tych jego ostatnich wygranych i nokautach, w sumie byłby pretendentem, gdyby zrobił wagę oczywiście. Miałby prawo walki o pas. No idzie tutaj, no wiadomo, że nie dostanie od razu. Ja jestem w rankingu, bije się ze mną, więc gdy z nim wygram, nie wiem, no. Ja nie wybieram rywali.
To już...
Dostaję zawodnika i, i idę z nim w bój.
To już tak kończąc, Tomek Romanowski powiedział, że już dzisiaj ma wagę, bo był tak zmotywowany, że chciał sobie też udowodnić, nie tylko sobie, że jest na, na ten pojedynek przygotowany w stu procentach. No ale powiedz, Czarek, jak to u ciebie wygląda? No bo ty jesteś typowym średnim, więc czy na dzień dzisiejszy jesteś spokojny?
Yy, oczywiście, że jestem spokojny, ja podchodzę do tego w pełni profesjonalnie. Mam yy, dietetyka Damiana Sobczyka, którego pozdrawiam. Yy, już nieraz robiliśmy wagę, yy, ja się słucham jego yy, w każdym punkcie. To, co, to, to, co mi rozpisze, yy, wszystko wykonuję. Jak mi każe jeść kamienie, to jem kamienie. <laughs> Oczywiście żartuję.
Smaczne?
I no mówię, no jestem spokojny, wiem ile mi zostało, niedużo mi zostało, przez noc zejdzie i jestem jutro na wadze pierwszy.
No dobrze, bardzo dziękujemy i do zobaczenia jutro na wadze.
Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękujemy.